I was born in Israel. I'm a Jewish Israeli, and
Urodziłem się w Izraelu. Jestem Żydem Izraelczykiem.
I came to faith, or I came to believe in Jesus in 1970.
Uwierzyłem w Jezusa w roku 1979.
It was in Holland, and it was really by a supernatural experience that happened to me that I became a believer.
Byłem wtedy w Holandii i temu, że stałem się wierzący, towarzyszyło nadprzyrodzone przeżycie.
You know, for Israelis
Dla Izraelczyka uwierzyć w Jezusa, w Mesjasza nie jest rzeczą łatwą.
to become a believer in Jesus, the Messiah, it is not something very easy.
Nie jest to decyzja, którą się podejmuje, bo myśli się, no to rzeczywiście niezłe, spróbuję tego, zostanę człowiekiem wierzącym.
It is not something that you just decide or you think, well, you know, it looks nice. Let's go for it. Let's be a believer. And you know, I was brought up this way, that Jesus is, you know, the Christian God or Christian Messiah has nothing to do with Israel.
Zostałem wychowany w ten sposób, że Jezus, chrześcijański Bóg, chrześcijański Mesjasz, nie ma nic wspólnego z Izraelem.
And only such an experience that I had
I tylko takie przeżycie, jakiego doznałem, mogło mnie doprowadzić do wiary w Jezusa, którego po hebrajsku nazywamy Jeszua.
could bring me to faith in Jesus, which we call in Hebrew Yeshua. You can't describe a spiritual experience that takes place with words, but it was such an event that I could never forget.
Duchowych przeżyć nie da się opisać słowami, ale było to takie wydarzenie, którego nie mogłem zapomnieć.
There were some revelations that I received that I should go back to the land and preach the gospel of the kingdom of God to his people.
Doznałem wtedy objawienia, że powinienem powrócić do Izraela i głosić Ewangelię o Królestwie Bożym wśród jego ludu.
We have to understand that we have the Bible, the Word of God, which is the prophetic word that God spoke thousands of years ago, and how He's fulfilling His word in the most amazing way, where the people just don't understand, and they think, well, you know, everything is by accident, because they don't read their Bible.
Musimy wiedzieć, że mamy Biblię, Słowo Boże, które jest słowem proroczym, wypowiedzianym przez Boga tysiące lat temu. I że On wypełnia je w sposób jak najbardziej niezwykły. Ludzie nie rozumieją tego. Mówią sobie, wszystko jest dziełem przypadku, a to dlatego, że nie czytają Biblii.
When they read their Bible, they can see that God is sovereign and He's taking care of every major event in this world.
Kiedy zaczynają ją czytać, dostrzegają, że Bóg ma władzę i że sprawuje pieczę nad każdym wydarzeniem na tym świecie, które wcześniej zapowiedział.
Already spoken in His Word. So, praise God, and I'm so thankful to God for what He's done so far, bringing the Jewish people to the land, and He's going to fulfill that.
Niech więc pochwalony będzie Bóg. Jestem Mu tak wdzięczny za to, co uczynił do tej pory, sprowadzając do tej ziemi naród żydowski.
But the most important part in this plan is bringing His people Israel to himself through the knowledge of Jesus, Yeshua, the Messiah of Israel.
I On też tego dopełni. Ale najważniejsza część Jego planu to nawrócenie do siebie swego narodu izraelskiego poprzez poznanie Jezusa, Jeszuy, Mesjasza Izraela.
I think it's important to say that Jesus didn't really come to give us religion.
Jezus nie przyszedł tutaj po to, by dać nam religię.
Jesus really came to give us the forgiveness of our sins and to give us a whole new life that every man, whoever he is, can really know the love of God, not just through his mind, but have a real personal encounter with the love of God through Jesus.
Przyszedł On po to, by dać nam odpuszczenie grzechów i żeby darować nam całkowicie nowe życie. Żeby każdy człowiek, bez względu na to, kim jest, mógł poznać miłość Bożą. I to nie tylko za pomocą umysłu, ale żeby mógł doświadczyć głębokiego, osobistego spotkania z miłością Jezusa.
The moment I came to faith, the moment this interaction I had with Yeshua or Jesus, something happened to my eyes.
W chwili, kiedy uwierzyłam, kiedy doszło do wzajemnego oddziaływania z Jezusem, Jeszuą, coś się stało z moimi oczami.
I don't know how to describe it, but it happened to me at night.
Nie wiem, jak to opisać.
But the next morning when I woke up and I went outside, I remember looking up at the sky, and I saw colors that I had never seen before, and I saw beauty.
Stało się to w nocy. Kiedy rano obudziłam się i spojrzałam w niebo, zobaczyłam kolory, jakich nigdy wcześniej nie widziałam.
And that's the only way I can describe it.
Zobaczyłam piękno po raz pierwszy w życiu.
I saw beauty for the first time, and how am I going to express that?
Tylko tak mogę to opisać.
I grew up in a Jewish community.
Wzrastałam w społeczności żydowskiej, miałam wszystko, ale wiedziałam, że brakuje mi jednego – miłości.
You know, I had everything. But the one thing that I saw that was missing was love, because in the world
Ponieważ w świecie bogatych, przynajmniej w Stanach Zjednoczonych, nigdy nie doświadczyłam jej tak naprawdę.
of the rich, or at least it was in the United States, I never quite experienced it. It was a kind of a longing that was inside of me, this longing for love, and then this longing to get the right direction for my work, for my painting.
Był to rodzaj wewnętrznej tęsknoty, tęsknoty za miłością i za obraniem właściwego kierunku w mojej pracy, w moim malowaniu.
A friend of Mine, who had come to the Lord earlier, invited me to a Bible study.
Moja przyjaciółka, która uwierzyła wcześniej niż ja, zaprosiła mnie na studiowanie Biblii.
I was very, very moved and very provoked.
Byłam bardzo wzruszona i bardzo pobudzona.
And so about a week later, she and I got together, and she confronted me, and she said, "Pamela, there's only one way in this world, and this way is Jesus.
Gdy w jakiś tydzień później spotkałyśmy się, ona stanęła przede mną i powiedziała: Pamela, istnieje tylko jedna droga w tym świecie i jest nią Jezus.
You must accept him as your Savior."
Musisz Go przyjąć jako swego Zbawiciela.
And this sounded so outrageous to me.
Wydało mi się to oburzające.
She was telling me this, but something was stirring inside of me, something so strong that I felt pushed, actually.
Opowiadała mi o tym i coś mnie poruszyło. Coś tak silnego, że czułam się wręcz popychana.
And so then I returned, I think, 3 days later, and she did something astounding, which no one had ever done to me in my whole life.
Przyszłam do niej po 3 dniach, a ona zrobiła rzecz zdumiewającą, coś, czego nikt nigdy wobec mnie nie zrobił.
She got down on her knees, and she looked at me, and she said, "Pamela," she was a very good friend of mine, and she said, "I really love you."
Uklękła przede mną i powiedziała: Pamela była moją bardzo dobrą przyjaciółką. Ja naprawdę cię kocham i chciałabym, żebyś przyjęła Jezusa jako swego Zbawiciela.
And she said, "Won't you accept Jesus as your personal Savior?" And at this point, when she told me that she really loved me, I don't think I had ever heard that in my life.
I w tym momencie, kiedy powiedziała mi, że mnie naprawdę kocha, a nie pamiętam, abym słyszała to wcześniej w swoim życiu, uderzyło mnie to tak bardzo, że myśl o Jezusie w połączeniu z tym wszystkim jakby przecięła mnie na pół.
And it just hit me so hard. And the idea of Jesus together with these two things, just, it cut me right in half. And at that moment in time, I just had to say yes.
I w tym momencie musiałam powiedzieć tak.
And so I said, yes, I will.
I powiedziałam tak, przyjmuję Go.
And it was just like sort of jumping off a cliff or taking a dive.
Było to coś podobnego do skoku z urwiska lub nurkowania, kiedy nie wiadomo, jak to się skończy.
<laughs> I don't know where you're going to land.
To właśnie zrobiłam.
That's what I did. And the moment I said yes, suddenly I was just filled with this sense of love and being loved that I had never, ever experienced before.
W chwili, kiedy powiedziałam tak, nagle zostałam przepełniona uczuciem kochania i bycia kochaną, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłam.
It was just like a rush of life coming into me, and an awareness
To tak jakby wstąpił we mnie jakiś podmuch życia i świadomość, że ten Jezus, którego tak naprawdę nie znam, żyje i kocha mnie.
of the sense that this Jesus, who I really didn't know who he was, he was alive and that he loved me.
And God began to pour out the Holy Spirit upon Jews like myself who came to believe in Jesus and recognize him as the Messiah.
Kiedy uwierzyłem w Jezusa pod wpływem Ducha Świętego, zacząłem się stawać kimś, kogo nazywają Żydem mesjańskim albo Żydem wypełnionym.
So slowly, I became what's known as a Messianic Jew or a fulfilled Jew. All the Jewish holidays took on great meaning and significance for me.
Wszystkie święta żydowskie nabrały dla mnie głębokiego znaczenia.
Jesus became the Lord of the Shabbat.
Jezus stał się Panem Szabatu, Jezus stał się centrum święta Paschy jako baranek ofiarowany za grzechy świata.
Jesus became the center of the Pesach feast, as the lamb sacrificed for the sins of the world.
Jezus stał się tym, który nas chrzci Duchem Świętym w święta Szawuot.
Jesus became the one who baptizes us in the Holy Spirit on Shavuot.
Jezus też stał się tym, którego czcimy tutaj w Izraelu.
Jesus became the one who we celebrated here in Israel.
We celebrate.